No, drodzy widzowie, ten nowy kanał, pewnie ja też będę w nim występował, więc oglądajcie, sub- subskrybujcie, <laughs> subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie, a na pewno nie pożałujecie.
Subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie.
Ja też będę występował w nim, także trzymajcie się. Pozdrawiam.
Dziękuję Ci bardzo, Tomku.
Dziękuję również.
Berlin Zachodni, Berlin Zachodni. Tomka nie ma. Idziemy go zaraz poszukać. Do zaraz.
Jedziemy?
To tak.
Co to jest? Ej, halo! To nie. To ty, Patryk.
Coś, coś wieje.
Zresztą tam zawsze wieje.
Myślę, co tu wymyśleć z tą nogą, no kurde. Chciałbym, bo kurwa... Bym troszeczkę spróbował z tym dziadostwem skończyć, ale nie dam rady skończyć, bo no ból jest niesamowity, stary. Tabletki nic nie pomaga, już patrzałem, co?
Z rana, z rana to jest...
Ło. Rano to jest tragedia, od godziny siódmej do dziesiątej rano. Uff. Nie życzę nikomu tego, nie? Stary.
Co, po prostu brakuje trucizny.
Nie, boli.
No mówię, nerwy, nerwy nie dostają trucizny i puszcza.
Boli. Boli, tak, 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 tak.
Muszą iść dopiero wtedy.
No i człowieku o dziesiątej biorę, idę, biorę. Biorę i dziękuję.
Spadł ci Tomek ten.
I wiesz. Dlatego mówię, nie? Dobrze by było. Bo tak to co? Nie ma takiej opcji.
Tak słabo. A jak, jak daleko jesteście z tym lokum?
Bloku może być w każdej chwili, ci powiem. Dzwonię i dogaduję, jest w każdej chwili bez problemu.
To ja, jaki masz plan?
No nie wiem, dlatego ci mówię, no chcę coś myślę na razie z nogą.
Najpierw to ogarnąć.
No tak, no. Bo ja bym chciał iść na lokum, gdzie już bym próbował tego nie brać, rozumiesz?
No tak, bo jak pójdziesz, to się przyzwyczai.
I dłużej być właśnie, dłużej przebywać w lokum jak na ulicy, rozumiesz, o co chodzi? Żeby to się dochodziło do siebie, nie? Tylko chodzi o ból. Bo z tym bólem, o stary, z tym bólem nie... Co ty, nie ma tak, nie ma opcji nawet, nie?
To jest najgorsze, bo nie wiadomo właśnie, nie?
Z tym bólem nie ma opcji.
Rano wstajesz, no ból, no tabletki nie pomogą ci, no i co?
Dlatego...
Ja sam nie wiem, co na to poradzić. No ale zacznie się go goić, no. To powinno odpuścić trochę.
Tak.
Mam dość, żeby sobie płacić za własny ból, kurwa ile.
No, myśmy w ogóle żadnego biletu nie kupili, nie?
<laughs>
Oj, Tomek, Tomek, nawet, nawet mi nie przypomniałeś, ty łobuzie.
My cię, za- o, my cię załatwili. Tylko szycie.
Dobrze będzie, damy radę.
Wczoraj jeździli.
Zaraz mnie tu za uszy wyszarpią.
Rano też byli.
Byli rano?
Byli.
Ja wczoraj widziałem. O...
Dobrze będzie.
Zaraz mnie tu za uszy wyszarpią.
Nie. Dobrze będzie. Też będziemy się starać, żeby za, za długo, za dużo nie chodzić, nie? Bo mówię, nie?
No, tam skoczymy jakieś miejscówki stare.
No.
No.
Ale panowie, najważniejsze jest to, że jest koniec zimy. Już wczoraj czytałem, że pogoda już będzie coraz cieplej.
No już wczoraj było fajnie, przynajmniej w Holandii było
Tak, że już ma być tak nagle, ma być bardzo ciepło, nie?
dwanaście stopni, tylko że wiatr był straszny, nie?
Mm.
Ale tak to było cieplutko, tylko że był wiatr.
Dzisiaj ma być dziewięć, tak? W nocy.
Tak, dziewięć na plusie, no ty.
Na plusie, no to już no.
W nocy już.
No, to jest, to już naprawdę, no.
O, to już się zaczyna dobrze. To już się zaczyna dobrze robić.
<laughs> No.
Tomek zbombardowałeś?
Weterynarzem zostałem.
Tak?
No, no bo zasz, zaszczepiam ludzi.
A?
<laughs> Nie wierzę.
W jakiej książce to było?
Weterynarz jestem.
A, jacy ludzie są mściwi.
No i dobrze. Cieszy mnie to.
Günzelstraße.
Bardzo.
Co niektórych zazdrość, że...
No, słabo to wygląda.
Ja komuś serce oddałem i, i tak zostawiłem, a ktoś daj spokój.
Stary, ja nie rozumiem tego, że wiesz, coś robią przeciwko czy coś.
To nie znaczy, że ja na ulicy żyję, to ja głowy nie mam, to już jestem pusty albo co, nie? Wiesz. Niektórzy tak myślą, że wiesz, bo na ulicy to... Żebyśmy nie przejechali.
No, ale to jest prawda, tak.
Żebyśmy nie przejechali.
No, już, już za daleko dzisiaj ten.
Że ludzie do nas podchodzą i myślą, że my nie mamy głowy, wiesz, że, że,
Jesteśmy ułomni.
Zurückbleiben bitte.
że po prostu jesteśmy ułomni, no.
No. Tak, oczywiście.
No to się bardzo czasami potrafią zdziwić.
Każdy jest ułomny.
<laughs>
Ułomny.
No, Tomek wczoraj zupę sobie zażyczył, bo zimno mu było, to kobieta pół godziny chodziła, ale przyniosła mu zupę. <laughs>
No, wyśmiałem jej się w twarz, nie?
Co to, co to za zupkę jadłeś?
No, podeszła do mnie babka i ten, co chcę? Ja mówię, że zimną mi zupę bym zjadł, nie?
Spichernstraße.
No. No już, słuchaj, takich przypadków to było miliony. No i jak poszedł po tą zupę, to do dzisiaj go nie ma.
A, okej.
No i ten, a, a najpierw wyciągła portfel, chciała mi dać pieniądze, ale schowała i ten, powiedziała o zupcie. No i się wyśmiałem w twarz, mówię, no przyjdzie. I poszła, nie? trzydzieści minut mija, patrzę, przynosi zupę.
O.
Słuchaj, podziękowałem jej, nie? Tak długo stała, aż otworzyłem tą zupę.
I jadłeś.
Zacząłem jeść, życzyła mi smacznego, ja jej podziękowałem jeszcze raz, nie? No, i jeszcze człowieku tak pomału szła i patrzyła, czy je.
Sehr geehrte Kunden, es geht gleich weiter. Wir stehen vor einem roten Signal.
Ale tak, tak zarąbistą zupę przyniosła, że ten, nie?
A co za zupkę jadłeś?
Tak mi smakowała. To są te, te, takie te, te kleiki, ty, jak ci to powiedzieć?
Co z tym chlebem jest okrągłym, tak?
Z chlebem tym okrągłym, co jest.
A, no, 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 no.
Ten, ten, nie?
Ja tego nie lubię, bo to woda
Cześć.
No.
jest. Zupa to musi być.
To jest chyba tureckie, mi się zdaje.
Może być, może być.
No. Bo to, bo to zauważyłem w każdej restauracji tureckiej z samego rana to jedzą.
Kiedyś przyniósł taką zupę, to...
Z samego rana to jedzą.
Oni w ogóle to, to, to tą herbatę, to, ja nie wiem.
Nie?
Z takiego kubka po co to kupować?
No to ma swój, to ma swój ten.
Ja na początku, jak żem ten zobaczył, że oni tu o jedenastej obiad miało, mają, to ja się w szok wpieprzyłem.
Nie wiem, nie piłem tego.
O jedenastej?
Tak, o jedenastej jest obiad. Pora obiadowa.
To co reszta dnia?
Tutaj nie ma śniadania w sumie, nie?
Tu nie ma śniadania.
A, chyba że tak.
No i o jedenastej jest obiad. Pora obiadowa.
Dopiero o osiemnastej.
Obiad?
Tak.
Tak.
Co?
No.
No.
A rano?
No rano masz e, śniadanie przed pracą,
Lunch.
O której?
lunch o dwunastej, no i później osiemnasta dopiero wieczorne jedzonko.
No? Dwunasta i dopiero osiemnasta.
Aha.
Obiad. A kolacja?
To już jako obiad kolacja, wiesz.
Aha.
No.
Nie, no to to już troszeczkę za daleko osiemnasta, nie? Jeszcze tam szesnasta jeszcze, ale osiemnasta.
Nie, ale często są do, szes- do szesnastej, siedemnastej są w pracy, wiesz?
Ja pamiętam, tak jak w pracy mieliśmy. O dziesiątej, o dziesiątej było śniadanie.
No, pracu- pracują. Tylko że od dziesiątej zaczynają, tak?
Tak, ci co w biurach to zaczynają dziewiąta, dziesiąta, nie?
No, no to tak.
I o, o dwunastej był właśnie przerwa na lunch, piętnaście minut na kawę. I to tak było właśnie, dwie przerwy były w ciągu dnia po piętnaście minut.
Masz albo dwie piętnastki i pół godziny, a to ja mam na przykład tak, że mam e, pół godziny.
Zrobimy taki numer. Wysiądziemy stację bliżej, bo tamtąd, gdzie wysiądziemy, zaczyna się moja stara przyszłość.
Aha.
I sobie akurat pójdziemy w stronę McDonalda. To kawałek jest. No i dojdziemy, sobie weźmiemy kawkę.
Pasuje.
Pasuje? No i dobrze.
Gra i trąbi zespół kombi.
Mm. O, ten niepoważny.
On to ma bicia. Mają bicia, ci powiem, mają. A dużo jest, dużo jest tych, co udają, nie?
Że świry.
No, albo że ten, nie? Na wózku jeździ.
A to widziałem w S N udawał, że nie ma rąk.
No ale stary, słuchaj, jeździ po Ubanie na wózku, nie? Pieniądze żebrze, a po schodach trzeba wejść, bo dealer stoi. <laughs> Podjeżdża pod schody, wózek stoi, on u góry. <laughs>
Dobry, elegancki.
Dobrze? <laughs> No i z powrotem schodzi i znowu jeździ.
No, co? Ale to jest niemądre, bo z tym wózkiem to to jest prawda, że, że jak siadasz, udajesz, to później zostajesz na nim, nie?
No, no nie mądre to jest. Tak.
Karma wraca, jak to mówią.
No.
Zostajesz, no. A ile jest takich osób, co nie musieliby być na wózku, a są.
No.
Głupota.
Słuchaj, z tym co ja mam, to każda jedna osoba by tutaj na wózku jeździła już. Wiesz o tym? Z tym co ja mam na dwóch nogach. I z tym bólem.
Podejrzewam.
No bólu nie znacie, tylko, że, tylko wie, widzicie co to jest. Ale jaki to jest ból, to uwierz mi.
Bo wolałby ktoś te, wolałby ktoś na wózek usiąść, bo większe pieniądze, wiesz.
Tylko że powiem ci teraz drugą rzecz.
Noga ci zostaje i...
Słuchaj.
Większą litość wzbudzasz, tak?
Tylko powiem ci teraz rzecz. Czy siądziesz, czy będziesz na wózku, czy będziesz chodził, to jest cały czas mam ten sam ból.
No tak, bo to niezależne jest od tego, czy jest ucisk, czy nie.
Tak, nie ma, pro, nie ma żadnego tego.
Ale lepiej jak chyba ruszasz.
Tak samo jak Patryk nieraz mówi, już cię boli, zapieprzasz, nie? Żeby lecę szybko. Czy ja lecę, czy idę pomału, jest cały czas ten sam ból, nie? To jest to samo. Niezmienne.
Masz na nogach, a ja mam na ręku.
Jeszcze dalej?
Nie, tu wysiadamy.
To leci.
Poczekaj, poczekaj. Nie pierdol się. No.
Następne jest to.
Tak, tu. Tu. Dokładnie. Elegancko. No i stąd się pójdziemy pomału. Fajnie, nie?
No i sobie będziemy dreptać pomalutku.
Jak dobrze jest?
Jest dobrze.
Hejty jakieś są na nasz temat?
Wiesz co? To się zawsze trafia. Tym się, ja, ja ci powiem tak.
Znaczy nie chodzi o jakąś tam nasiloną ilość, nie?
Y, nie, nie. To najczęściej są, e, to najczęściej są widzowie, wiesz?
No wiadomo, no.
Ej, to wolnie bojowo.
A tutaj.
No, tutaj. Tutaj siedziałem tak samo, no.
Gdzie siedziałeś?
Tu. No tutaj masz ten.
Od C and A. Tam, te, tam też masz w sumie miejscówkę C and A.
Jak to się nazywa? No. Karta czy jak to? No.
No to wszędzie, nie? Można usiąść, ludzie chodzą, to wszędzie moneta. To.
Tam spałem.
Tak brucha, nie?
Tak. Przekręcić. Tam dyskoteka jest kawałek dalej.
Pamiętam, jak przyjechałem tutaj, fanty szukałem, łapa do śmietnika, nie zapaliłem, nie miałem latarki, łapa do śmietnika w nocy, a centralnie po łapie szczur, dobrze, że mnie nie użarł, nie?
<laughs>
O kurwa.
Do tego czasu nigdy już nie włożyłem ręki do śmietnika, nie zapalając albo nie pukając w niego.
<laughs>
No. Wiesz, jaki to jest stres, stary.
No wiesz, jak tu szczury latają?
No a jakby cię użarł? Tutaj na zoo jest mnóstwo w nocy szczurów.
Tutaj jest ło.
Tu i Aleksanderplatz, nie?
No, tutaj jest masa, nie? I tu jak koty takie wielkie.
Warszauer Straße.
One są ogromne, no.
Człowieku.
Ja wiem, ja często jak jeździłem na ryby, to właśnie też,
Ale jakie tutaj gryzli są.
Ja u typa, ja u typa w domu, jak zobaczyłem szczura jak kot, <laughs> haha, człowieku, w zimę na ławce spałem na przystanku.
też często mi się zdarzało.
Bez niczego.
Co, już nie chciałeś spać w środku? <laughs>
Nie. Słuchaj.
Mówisz ze współlokatorem, nie?
To w Polsce było.
A.
Dojechałem do jednej miejscowości. Wieczór. No co tu zrobić? Nikogo nie znam. A już, a już byłem bezdomny. No to co, trzeba znaleźć jakichś bezdomnych. I ten, no i poszłem, znalazłem, nie? No i wiesz, gadka, szmatka. Powiem ci, że tak pić nie chciałem pić, oni te nalewki pili albo denaturat. Ale z przymusu trzeba było pić, wiadomo, nie?
Jakoś się trzeba było znieczulać.
No, no i typ mówi, słuchaj, a zima, mróz jak nie wiem, nie?
Weźmiemy dwie nalewki i pójdziemy do mojego kolegi, nie? Mówi na żebramy, weźmiemy dwie nalewki i pójdziemy do, do mojego kolegi, do domu, nie? I tam będziemy spali. Ja mówię, no dobra, chociaż ciepło, nie? No ale ja mówię do niego, ty, ja nie umiem żebrać, to moje początki. <laughs> On mówi, dobra, to ja załatwię. No i załatwił. Poszliśmy, wchodzimy. Wiadomo, już delikatny odór.
Aha.
No ale co, no mówię, no co mam zrobić? Bezdomny, no co? No i słuchaj. Teraz mówię. Weszli mnie, patrzę, a tam tak. <laughs> Właściciel na łóżku śpi, na golasa. Na, na podłodze jedni bezdomni, nie? Ten typ wchodzi, ja za typem, nie? Ten typ do właściciela podeszedł, nie? Dał mu dwie nalewki i mówi do niego, że kolega będzie tu spał też, nie? A właściciel tak, odwrócił się na bok w stronę okna, do, do drzwi, do ściany, wylał się, obrócił się z powrotem, mówi, ja, gdzie ja jestem, nie? No i słuchaj. No i mówi do mnie, tu się położysz, nie? Taki fotel rozpieprzony był z materacem. Mówię, no co mam zrobić? No i ty, ciemno leżę, nie? Wszyscy prawie chrapią, nie? Przymkłem oczy, otwieram, a przede mną taki szczur jak kot, nie? Stary, jak ja wypierdzieliłem stamtąd, nie?
Ale przecież Tomek mniejszy niż ty, to czego się bałeś?
Daj spokój, człowieku. Nie? Masakra. O, tutaj siedziałem, jak...
Tam, nie? Też siedziałeś, pamiętam.
To są po drugiej stronie. Jak się korona zaczynała, słuchaj, pierwsze dni korona zaczynała, nie?
O, a ta kaseta kebab, nie? Tam siedział, pamiętam.
Siedziałem tam, nie? Jak się zaczynała. Pusto ludzi, nikogo, nie? Samochody, nie?
Pamiętam, przyjeżdżałem z Tomkiem do niego.
To samochody stawały, nie? Aż się zdziwiłem, samochody stawali, mi pieniądze dawali, nie?
O!
No.
To się chciało komuś jeszcze wysiąść z samochodu i podejść do ciebie?
No uwierz mi, no.
Ja pamiętam, na zoo przyjechałem, nikogo tutaj, ani żywej duszy, Tomek siedzi.
No. No.
Z Tedem.
Tam pod mostem spałem, nie? Stamtąd poszłem i poznałem Patryka. Jak stamtąd poszłem.
Tam był ten kebab, nie?
Pod mostem.
Ta kaseta.
Tak.
No, tutaj się poznaliśmy.
Pieniądze zarabiałem i tak dalej.
Tutaj przyjechałem pierwszy raz.
Dobra miejscówa na zarabianie hajsu?
Chodź, idziemy tam, gdzie ten tir się rozwalił.
No, tu.
Tamtędy, uwierz mi, że nie wiem co mnie zatrzymało, bo może ja bym pod tym tirem był, nie? Codziennie chodziłem tą drogą, pieniądze na banku robiłem i o tej samej godzinie, dzień w dzień, minuta w minutę. Chodziłem i robiłem pieniądze. Uwierz mi, że coś mnie zatrzymało, żeby nie iść, nie? Naprawdę coś mnie zatrzymało spod misji, żeby nie iść. Ty, nie poszłem, patrzę, tir rozpierdzielił się, nie? A dzień w dzień o tej samej porze chodziłem.
To wtedy w te święta.
No. Dzień w dzień o tej samej, nie?
No ale to wtedy grubo było, bo tam sporo tych ofiar było, nie?
Zabijamy, nie?
No, no.
Taszy kukaraczo.
No pewnie, że tak, no jak to?
No i fanty nazbierane.
No nie. <laughs> Kabona je.
<laughs>
No, można, można.
Co, no pieniądze, no. No, no.
No oczywiście.
No tak. Drogo nie spaceruje, tak?
Tak. <laughs> No kurczę, tak mnie zaczęła ta noga ten. Drugi dzień już pod rząd. Ale to tak jest, to tak mam z nią, wiesz? Jest taki okres, że mnie nie boli, albo trochę boli. Jest, że nie dam rady jej znieczulić, nie wiem ile bym materiału wziął, nie? No. Najgorzej wieczorem, nie? Jak się kładę, nie? Jak boli.
A najbardziej, najbardziej boli?
Jak boli, nie? Ciężko mi jest zasnąć. I rano jak wstanę, jak mnie rano boli, a zawsze wstaję o szóstej, żeby się wylać, nie? Zawsze. I jak mnie boli, tak już nie, nie, nie zasnę, nie? Tak już nie zasnę. Do dziesiątej w bólu się tak skręcam, że nie mogę, nie? Do dziesiątej, dopóki nie kupię, nie? I ten. No. Są dni, gdzie nie boli mnie, nie? Nie wiem, albo, albo dobrze znieczuli, albo, albo po prostu ci powiem, jest tak, że ten, dobrze ją wygoję.
Jak zabezpieczyli, nie? Po tej ciężarówce. Jakie
Aha.
Wiesz?
zabezpieczenia.
Dobrze ją wygoję, no i nie ma co tam się, wiesz o co chodzi?
Nie ma się co dziać.
Tak. A boli mnie dlatego, że dochodzi do momentów takich, że ja sam to sprawiam, dlatego że ja muszę powyduszać to.
Aha.
Rozumiesz? No muszę, bo jak nie powyduszam, to będzie koniec, katastrofa. Muszę to kurwa trochę powydobywać, żeby dziur porobić, bo ta ropa jest jak, ci powiedzieć, jak ten, jak kasza normalnie, manna, nie? No i dlatego przez parę dni boli. Mam prawie dwa lata już to.
O, wspominałeś.
No, prawie dwa lata. I zobacz, i cały czas chodzę, zobacz. Nic się nie dzieje gorszego. Aby tak dalej, nie? Zobacz, ja ją mam praktycznie tą ranę na wierzchu, tylko skarpeta jest.
No miejmy nadzieję, że się uda, wiesz, z tym srebrem, tak?
U, super by było.
Wiesz, tam fakt faktem nie umawialiśmy się na jakieś pomocy ten, ale chłop sam zaproponował.
No, dokładnie.
Mówię, no szkoda by było nie ten, nie skorzystać, nie?
No pewnie, jak tak, tak, to fajnie, nie? Będę mu bardzo wdzięczny. No tu stąd jechał. Stąd jechał i tu wjechał, nie? A ja tutaj przechodziłem, zawsze tu przechodziłem i tam szłem na bank, nie? Zawsze o tej porze, nie? Tu, nie? Zawsze jak ten, jak święta, nie? To jest, to, na, to jest tak tego masa, nie?
Pełno, pełno pewnie.
Wszystkiego, nie?
Historia, no.
Historia. Nawet Polak jest chyba, jak się nie mylę.
Zginęli Polacy przecież, nie?
Tutaj był, jak się nie mylę.
To kierowca, kierowca ciężarówki.
Oprócz kierowcy. Jeszcze chyba był Polak, mi się zdaje, nie pamiętam. Dobra, idziemy pomału do Maka na kawę. Tak?
Pewnie.
Chodź. No, a ty słyszysz? Moje początki w Berlinie. Nagłośniłem telewizję, wszystko, policję, wszystko. Pokazałem im chyba, nie wiem, sam tak sobie powiedziałem, nie? Całemu Berlinowi powiedziałem, pokazałem, kto ja jestem, nie? Tutaj wstrzymałem cały ruch, wszystko stało, nic nie jeździło. Tam pod mostem. Wszystko.
I co zrobiłeś?
Poli- policji na sygnałach, karetek, straży pożarnej, wszystko na sygnałach przyjechało, nie? A ja na środku ulicy klęczałem i się zaręczałem.
<laughs>
Poważnie ci mówię, no. Telewizja, wszystko, no.
A,
Ludzie przychodzili, pytali, czy mogą zdjęcia do internetu, czy mogą zdjęcia robić.
a gdzie żona?
No. Chłopie. To, ale to, to było jeszcze przed tym, jak brałem, nie?
Żony nie ma, haha.
A, okej. Czyli całkowicie początki.
No. Tam się z nią zaręczałem, stary.
Ale ogólnie zobaczcie pusto, nie?
A tutaj jest ten hotel, gdzie wszystkie gwiazdy przyjeżdżają, nie? Tu w tych hotelach same, same te naprawdę milionerzy przyjeżdżają, nie? Do tego hotelu. No. Ten Sylwester Stallone gość typowi ten dziesięć euro dał i mówi tylko nie na alkohol, a na pruty jak chuj.
Komu?
Takiemu jednemu bezdomnemu dał dziesięć euro, Sylwester Stallone. I mówi tylko nie na alkohol, a sam był tak napruty. <laughs> No. Mówię, tu same te gwiazdy, same te milionery przyjeżdżają. Te.
No ostatnio jak tutaj byłem, to też była jakaś moda czy coś tutaj w tym.
No, a tutaj, tutaj robią, tak, te mody takie, wiesz, te gwiazdy już tego, tego, wiesz o co chodzi?
Tak.
No, ta zdradziła tego, wiesz, to takie te tutaj robią.
No widziałem ostatnio. Tak, seriale brazylijskie.
To, no, tutaj to robią, nie? Tu.
No zgadza się, dokładnie tutaj było.
Ja tutaj siedziałem też na kup. Też tutaj się zarobię.
No ogólnie nic kuźwa nikt nie siedzi, nie?
No widzę, że pusto pewnie. Ale nie chcę, bo jak wrócę, to wiem, że zarobię, naprawdę tu zarobię. No. Wiem, że zarobię.
A czemu nie chcesz tutaj wracać?
Nie chcę, tam już się tak przywiązałem, że uwierz mi, że nie chcę. Tu mnie też dużo ludzi zna.
Poznałoby znowu. Ale ci powiem, wolę tam. Tam jakoś się lepiej już czuję.
Już ludzie też się do ciebie przyzwyczaili tam, nie?
No i już mnie ludzie znają, już przychodzą, trochę pogadają, całkiem inaczej. Wiesz. Uwierz mi, tutaj, tutaj wiem, gdzie usiąść i troszeczkę naprawdę mam, nie? Ale nie.
No to zoo, tutaj w lato to jest dużo ludzi, to wiesz, wszędzie obojętnie gdzie usiądziesz, to zarobisz.
Pieprz. Tak, ale jest osób, tak jak ja wcześniej tu siedziałem, to tu było ludzi, gdzie siedziało osób. Siedziało. Siedziało. No jeszcze pamiętam jeszcze ten, tutaj, tu na banku stałem, tu był bank. Zawsze, to z moją jak byłem, tam pod mostem z nią spałem, koło policji, a tutaj był bank, nie?
A.
I teraz słuchaj. O szóstej rano wstawałem, szłem na misję, brałem dwie kawy, szłem z powrotem do siebie, pod most, dawałem mojej kawę, piłem z nią kawę. O siódmej przychodziłem tu na bank, do dziesiątej stałem, jak była, przyszła dobra zmiana, to stałem do dziesiątej, a jak przyszła lipna zmiana, to do dziewiątej. I teraz tak, za każdym razem zarabiałem trzydzieści euro, zeskakiwałem na dół, jechałem na tę trasę, brałem materiał, ona nie wiedziała, że biorę, nie?
Aha.
Ale nie waliłem po kabla, tylko do nosa. Brałem materiał za dwadzieścia, dychę przyjeżdżałem, przywoziłem, po drodze szłem, brałem jej w automacie kawę, zanosiłem ją, jej, budziłem ją, no i tak dzień zaczynała, nie? Dzień za dnia, nie? Rok, dwa, dwa miesiące nie wiedziała, że biorę. Aż pewnego razu żeśmy poszli na pustostan i o drugiej w nocy ożygałem psa. A ona też brała kiedyś i wiedziała, bo jak żygasz po helu, to samą wodą.
A.
I ożygałem psa. No i ona wiedziała, że biorę, nie? Od tego momentu, nie? No. Też tu przeżycia fajne miałem, no. Nie powiem, fajne tutaj miałem nieraz.
No windy, co?
Tutaj zawsze szło zarobić, nie? Zawsze, w każdy sposób, nie? A ja jeszcze jak ten. Bo ja wcześniej tylko brałem samą, nie? No ja sobie czterdzieści euro robiłem dzień na dzień, bo mi tyle starczało. I latałem, butelki zbierałem, to, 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 to.
Stykała.
No, dopóki białego nie zacząłem. Później jak białe zacząłem, no to już wszystkich, każdy pieniądz, nie?
To już się lipa zrobiła?
Każdy pieniądz. Każdy jeden, nie? No stary, on brał samą hel- On stał na banku i on se kupił telefon za dziewięćdziesiąt euro. A teraz, żeby on kupił se bułkę za pięćdziesiąt centów, to on nie kupi. No tak.
Wszystko idzie na, na towar.
Wszystko idzie na to, oczywiście.
Jakieś taka ścierwa, nie? Taka ścierwa.
Dobra, jak bajery. Dobra, jak bajery.